Witaj, z tej strony Ania Kacprzyk, Głębia Umysłu. Ostatni okres był dla Ciebie trudny, również emocjonalnie, ale udowodniłeś sobie i innym, po raz kolejny zresztą, że potrafisz osiągnąć to, co chcesz. Zarobiłeś dobre bądź bardzo dobre pieniądze. Pytanie, jaką za to zapłaciłeś cenę? Jesteś zestresowany, przytłoczony, pojawiają się problemy z bezsennością, a może kiepski seks. Obawiasz się utraty tego, co już osiągnąłeś, a kolejne inwestycje i gadżety dają tylko chwilowy spokój. Zaczynasz uciekać w alkohol, bo to on daje ci luz, którego tak bardzo potrzebujesz. Brakuje ci czasu, nawet dla najbliższych, i jesteś wewnętrznie podminowany. Możliwe, że dokopujesz sobie, czujesz się niewystarczająco dobry i obwiniasz siebie, a najmniejsze potknięcia spalają cię. Jest ci z tym wszystkim niewygodnie, dlatego szukasz rozwiązania, bo ty chcesz osiągać cele dużo łatwiej. Ja po 18 latach pracy w biznesie, na kluczowych stanowiskach, ponad 12 latach pracy nad sobą i swoim rozwojem oraz głębokiej pracy z klientami wiem, co i jak zrobić, aby zacząć realizować siebie i zarabiać bez zbędnej presji. Pomagam takim osobom jak ty, aby to ciśnienie w środku było mniejsze, aby praca oprócz pieniędzy dawała również radość, wolność i spełnienie. Osoby zyskują spokój w sobie, chociażby dzięki uwolnieniu się od lęków przed konkurencją, zmianą, porażką. Odzyskują swoją moc i wiedzą, co i jak zrobić, aby ją utrzymać. Dzięki procesowi uwalniają swoją głowę od ograniczających przekonań na temat siebie bądź zarabiania pieniędzy. Dzięki temu zaczynają realizować swoje cele z dużo większą łatwością, szybciej. Prawda jest taka, że im dłużej będziesz zwlekać z tą zmianą, tym dotkliwiej będziesz odczuwać frustrację, poczucie utknięcia i niespełnione ambicje. A wizja Twojego dobrego i spokojnego życia oraz bezpiecznej przyszłości Twojej i bliskich będzie się sukcesywnie oddalać. I Ty to wiesz. Zapraszam Cię na rozmowę, podczas której powiem Ci, co możesz zrobić już teraz, aby uwolnić się od presji, natrętnych myśli, opinii innych, przestać zaniżać swoją wartość i skończyć z historiami, które od dawna Ci już nie służą, tylko trzymają Cię w miejscu i nie pozwalają odważnie iść dalej. Kliknij w link, aby umówić się na taką rozmowę. Dzięki i do usłyszenia.